Przygotowywane, to możecie zajrzeć do winnicy. Tutaj e, sympatyczny pan kucharz e, pokazuje, jak przyrządzić potrawy i możecie, jak się okazuje, również spotkać znane osoby, takie jak Ewa Minge. Ale winnica to nie tylko kuchnia. E, wejdźmy na piętro. Tam też znajdziemy na pewno parę ciekawych rzeczy. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Wróciliśmy tutaj na górę z panem Marcinem Zającem, menadżerem winnicy. Proszę powiedzieć, co znajduje się na pierwszym piętrze, bo na pierwszy rzut oka widać bardzo dużo alkoholi.
Na górnym piętrze znajduje się bar, gdzie mamy wystawione zdecydowaną większość win, które mamy w naszej karcie menu. Górna sala jest dla osób palących w przeciwieństwie do dolnej sali. I na górnej sali organizujemy między innymi uroczystości okolicznościowe typu chrzciny, wesela, przyjęcia weselne, tego typu imprezy.
Ale jest również tak zwany V I P room, osobna sala. Co to jest za sala? Dla kogo jest przeznaczona?
To jest tak zwany pokoik, w którym jest stolik, który, przy którym może usiąść sześć do ośmiu osób. Jest to przed taki e, pokój, w którym można przeprowadzić spotkanie biznesowe e, albo taką uroczystą, ale dość intymną kolację rodzinną.
Ile trzeba zapłacić za rezerwację?
Sama rezerwacja, jak wszystkie inne rezerwacje, jest bezpłatna. Ten stolik rezerwujemy dla minimum czterech osób i to, co Państwo zamówią sobie przy tym stoliku, jest po prostu wliczone do rachunku. Dodatkowych opłat za wynajem tego pokoiku nie pobieramy.
Jak zwykle sprawdzamy toalety. W winnicy są dwie. Na górze troszkę większa i na dole mniejsza. Nie wcelowałam w klamkę, ale to nic. Sprawdźmy jak w środku. W środku bardzo dużo drzwi. Jedne, drugie, trzecie drzwi. Malutki zlew. Toaleta koedukacyjna. Widać po toalecie, że to jest stary poniemiecki budynek.
Opuszczamy już restaurację Winnica. Parę ciekawych punktów, przede wszystkim pyszne wino, oryginalne potrawy i najważniejsze, otwarta kuchnia. Można zajrzeć, co robi kucharz. A przy wyjściu, zobaczcie, siedzenia dla dzieci. Opuszczając lokal, rzućmy okiem na ogródek. Co ciekawe, bardzo interesujący, naturalny płot. To ruszamy w drogę i Inspektor dwadzieścia cztery będzie teraz oceniał zupełnie inne restauracje. Do zobaczenia.